Nowy pakiet do Simsów wychodzi lada moment i będą to wilkołaki! Lupi, co ty na to, że będą wilkołaki? Cieszysz się? Łapka w górę, subik, lecimy. Za 30 sekund rozpoczyna się oficjalny zwiastun, obejrzymy go razem. Na zwiastunach zawsze dużo się dzieje, więc ja na początku po prostu nagram swoją reakcję i nie będę nic komentować, za bardzo i gadać, żeby po prostu nie przeszkadzać, nie? I jak się skończy, to wtedy sobie jeszcze raz spokojnie obejrzymy, przeanalizujemy. Minutę po 17 wystartowali. Niesamowicie się ekscytuję, bo dawno nie było nic ciekawego. Ostatnie ciekawe rozszerzenie do Simsów to była Wiejska Sielanka, która miała swoją premierę dosyć dawno. Okej, zaczyna się, widzowie, zaczyna się. Co to jest? Ej, czekajcie, muszę kurde wyłączyć te głupie napisy. Dobra. Idzie... O! Znaki ostrzegawcze przed wilkołakami. Biegnie wilkołak. Ej, co? Ej, czy ta baba się zmienia? Ona się zmieniała w wilkołaka, ta dziewczyna. I nagle jest dzień i ona jest kobietą i ma jakieś wspomnienia. Jest ugryziona na ramieniu, widzowie? Tak, jest ugryziona na ramieniu. Super! O, wilkołak. Jakie fajne oczy. I tutaj ludzie, którzy wydają się jej wilkołakami. Aha, czyli to są ludzie. Dobra, czyli już rozumiem, będzie można być wilkołakiem pewnie, tak jakby mieć taką formę tylko w nocy albo coś takiego. Jakieś nowe... Ile tu się rzeczy dzieje, ile tu się rzeczy dzieje, jest pełnia. Boli ją <laughs> głowa, ma migrenę. Nie no, przemienia się w wilkołaka. Wow, ej, efekt przemiany przynajmniej tutaj jest super. Jak wam się podoba ten wilkołak? Moim zdaniem jest w miarę w porządku. I oni też się przemieniają. Ej, te wilkołaki mają ubrania! Wilkołak grający na gitarze? Okej. Okej, to było mocne. Małe dziecko było wilkołakiem? Czy to będzie pierwsza nadnaturalna rasa, gdzie będą dzieci tak jakby miały jakieś cechy? Te będą mogły się przemienić również? Wydaje mi się, że nie, ale zobaczymy. A okej, będą walki wilkołaków. I pogodzili się. A, czyli mają formę ludzką i wiedzą. Co to jest? Aha, to była lina, myślałam, że taki język. Widzowie, oni tutaj idą w grupie, to znaczy, że będzie można prawdopodobnie mieć swoją sforę, swoją grupę wilkołaków. Auuu!
Oj. Okej, 16 będzie premiera. Tak patrzę na czat, wszyscy na czacie są zachwyceni. Na ten moment moje wrażenia są pozytywne. Wydaje mi się, że to będzie bardzo dopracowany pakiet, ale nie dajmy się zwieść, bo nie wiem, czy kojarzycie, ale zwiastun Ślubnej Historii również był niesamowity. Dobra, zobaczmy teraz wszystko od początku po kolei i spróbujmy się dowiedzieć czegoś więcej, czego nam nie powiedzieli, a gdzieś tam pokazali, bo akurat Maxis uwielbia ukrywać takie smaczki, sekrety, które możemy wcześniej wychwycić. Simowie stoją przed jakimś budynkiem, który sprawia wrażenie trochę takiego opuszczonego i widać, że są jakieś nowe też ubrania, takie bardzo dzikie, naprawdę. Jest noc i nikogo nie ma. Kolejna scena, gdzie w nocy wszyscy simowie znikają, czyli prawdopodobnie będzie można zostać ugryzionym w nocy. I biegnie ta simka! I są znaki, że proszę uważać, są wilkołaki tutaj. I ona biegnie i ona teraz przeżywa przemianę. Ja to tak rozumiem, bo wiecie, nie? Widzicie, głowa jej się zmienia. Raz ma ludzką głowę, simową głowę, raz ma uszy. Tu mamy tak jakby widok na całe miasteczko i zobaczcie na to, jest mnóstwo lasów, jest jakiś most, są budynki w takim stylu opuszczonych fabryk. Motyw jest takiego miasteczka, gdzie jest dużo fabryk, gdzie jest dużo pracowników, którzy właśnie mieszkają w okolicy tej fabryki. I to jest dzień, okej. I ona ma takie jakby flashbacki z Wietnamu teraz, że ją... Tak, było to, ale jakie to było agresywne, zwróćcie uwagę na to, ja może dam teraz zwolnione tempo, że poszarpał ją wilkołak i zobaczcie, rzucił się na nią i normalnie wgryzł jej się w ramię, tak dosyć agresywnie. Ej, nie myślałam, że ta przemiana będzie bardziej cool, czyli może to był jakiś taki super uber zły wilkołak, taki wiecie, który może waszego sima zaatakować pomimo waszej woli. Może to miasteczko w nocy jest bardzo niebezpieczne, dlatego pokazywali też tych simów znikających i pojawiających się. I mamy pierwszy raz tak jakby całą twarz, cały pysk wilkołaka, który jest w porządku. I wygląda na to, że ona, będąc już zarażoną, będzie mogła rozpoznać inne wilkołaki. I ta babeczka też mi wygląda w tych niebieskich włosach. O, widać nowe kolczyki swoją drogą. I to będzie nowa fryzura, bo jest jakiś warkoczyk z tyłu. Super, czyli jest nowa fryzura i są nowe kolczyki już te, oprócz tych ubrań, które się pojawiają również w tle. Ona mi wygląda tak jakby na alfę w tej sforze, czyli będzie pewnie można mieć taką grupę. I idzie do jakiegoś bunkra, schodzi do piwnicy. Czy to jest jej mieszkanie? Wydaje mi się, że to jest jakieś miejsce spotkań. Widzimy tutaj nowe meble i te meble są właśnie takie poskładane, jakby posklejane z wielu rzeczy. Wszędzie jest motyw przewodni wilka, bo mamy plakat z wilkiem, jest, i będą jakieś napoje w ogóle z wilkiem. Zobaczcie tutaj. Ej, czy tutaj jest obraz Vlada tak jakby poszarpanego? Czyżby wilkołaki nie lubiły wampirów?
Widzę, że nowych mebli jest dosyć sporo. Jest nowy bar, ta kanapa, stoliki. No, zapowiada się świetnie. Nawet jest w księżyc, zobaczcie, tak jakby półka i chyba to jest lustro. Kolejny slajd z meblami z tego pakietu i znowu mamy dosyć dużo ich, bo to są jakieś takie pojedyncze przedmioty ozdobne, w ogóle ryba tutaj leży. Jest pełno różnych murali i plakatów i są też rzeczy dla dzieci. Widzimy łóżko piętrowe, widzimy jakieś takie nowe obrazki i jest łóżeczko dla małych dzieci. Zwróćcie uwagę na to, że tu jest nowa kołyska w końcu, bo bardzo mało rzeczy dodają do noworodków i dali nam teraz kołyskę. Jak super, jak świetnie. Sporo nowych przedmiotów do ćwiczenia. Jedna maszyna, druga, trzecia, tego wcześniej nie było. Widać, w jakim stylu są również stoliki. Tu jest biurko, tu jest chyba stolik. Można sobie zrobić naprawdę świetną siłownię. Wow. Zoom na stół. To jest ciekawe. Jest książka o wilkołakach, więc wydaje mi się, że będzie coś w stylu wampiryzmu, że będziecie mogli szukać informacji w internecie albo w książkach. I jest steak. Czyżby jedzeniem wilkołaków były te specyficzne fioletowe napoje w puszkach i steki? Czyżby wilkołaki mogły jeść tylko mięso i ryby? Jest chyba nowy misiek, bo on już wcześniej też był. Byłoby wspaniale, gdyby ten zegar wskazywał tylko pełnię, na przykład gdyby bił, jak jest pełnia za każdym razem. Kolejny slajd na te itemki i ten księżyc się rusza i mi się wydaje, że to będzie związane z taką nowością, którą wyczytałam na forum simowym, że mają dodać jakby nową kategorię czarodzieja. To będzie sim, który nie do końca będzie czarodziejem, ale który będzie czarował i opierał się na magii związanej z pełnią, z księżycem. I cały czas ten motyw książki się pojawia w tle. No i jest pełnia i ona się dosłownie przemienia. I to ta przemiana wygląda fajnie, tylko to jest chyba ta pierwsza przemiana. Wydaje mi się, że to jest jak ona pierwszy raz się staje takim wilkołakiem świadomie. I zobaczcie na ten pysk wilkołaka. Jest w porządku. Nie jest do końca straszny, moim zdaniem nie jest jakiś taki creepy czy coś, już wampiry są straszniejsze. Ten, jak patrzę na tego wilkołaka, to mam po prostu ochotę go przytulić. Pojawiają się Nisimowie w nowych koszulkach, koszulkach podartych, rozerwanych, czyli wiecie, pewnie od przemiany czy coś w tym stylu. I tutaj ta przemiana jest już, widzicie, inna, tak jak sądziłam. Ta przemiana już jest taka bardziej, jak już ktoś ma wprawę, tak mi się wydaje. Co ja odkryłam, widzowie? Patrzcie, kolejny obraz, który jest tak przedarty i czy to nie jest czasami Bella? Tak jakby ta simka mi przypomina trochę Bellę, ale może to być równie dobrze przypadkowe zdjęcie. A ten wilkołak się otrzypuje zupełnie jak pies z wody i to mnie na maksa rozwaliło. To pewnie będzie kontrowersyjne wśród simomaniaków, <laughs> że można po prostu ukucnąć i wysiusiać się gdziekolwiek. O, chyba będzie można złapać pły, bo... I to jest dla mnie intrygujące. Dziecko, które wyje do księżyca, albo dadzą nam nową interakcję dla małych dzieci, że będą mogły wyć, albo bycie wilkołakiem będzie można po prostu odziedziczyć po rodzicach, nie? Że już będziesz się urodzić z tą cechą. No, to by było tak jak z wampirami i to by było fajne. Okej, sorry bardzo, czy on właśnie wykopał... Czy on właśnie wykopał dół w ziemi i do niego wskoczył? Na to wygląda.
Tak, zobaczcie, wykopał dół i wskoczył w ten w dół. W tej walce jest mega dużo szczegółów. Oni się biją. Ziomek kopie dół w ziemi i nagle jest jasno. I jest jasno i znowu robi się ciemno. Nie rozumiem tego, o co chodzi. I ten wygrywa. No i potem się okazuje, że to byli simowie, a ten ziomek wyskakuje z dołu. Czyli to będą jakieś chyba nowe zabawy tylko dla wilkołaków. I tutaj widzimy taki duży, ale to duży jakaś taka furgonetka, bar, czy jakiś nowy spot. No jest ognisko z różnych przedmiotów z Simsów. Nowe ognisko, co jest w ogóle świetne, bo zobaczcie, to jest ten wszystkim kojarzony obraz. I bardzo istotna rzecz, którą zauważyłam. Jest noc, jest pełnia i są simowie, którzy są w tym momencie wilkołakami i są simowie, którzy są w tym momencie simami. To oznacza, że będzie można sobie prawdopodobnie jak w ufach, byciu ufem, wybrać, czy chcesz mieć postać wilkołaka, czy sima w danym momencie. No i tutaj znowu mamy motyw tej sfory, gdzie będzie pewnie można mieć swoją własną sforę i wycie do księżyca, co jest epickim zakończeniem. I na sam koniec jeszcze widzimy jakąś super jaskinię. Wydaje mi się, że tutaj będzie można wykonywać jakieś ciekawe interakcje. Pełnia żegna nas i super neonowy napis. Premierę będziemy mieli 16 czerwca. Jak super! I wygląda na to, że to będzie jeden z ciekawszych pakietów. Przypominam, że ostatnia fajna, wartościowa, super do polecenia rzecz, która wyszła w Simsach, to jest sielanka, który miał swoją premierę niemal rok temu. I od tego czasu dostawaliśmy takie średniawki plus jedną katastrofę, którą są nadal historie ślubne. A tutaj taka miła odskocznia, bo jest to interesujące. Obejrzałam ten trailer i sama chcę zostać tym wilkołakiem. Pojawia się dużo nowych przedmiotów, pojawia się sporo ubrań, ale jest w końcu nowa rasa simów i dużo nowych interakcji, dużo nowej fabuły, dużo fajnych rzeczy, które będziemy mogli robić, będąc wilkołakiem i mając swoją sforę. Czy coś mnie niepokoi? Tak, jedna rzecz, że wilkołaki są robione tak bardzo family friendly, że są tak mega milutkie, wyglądają na takie do przytulenia bardziej niż takie groźne. Ja rozumiem, że w Simsy grają również dzieci, ale kilka lat temu wyszły wampiry i te wampiry to jest do tej pory najlepiej wykonana rasa i one są dosyć straszne. No i widać, jak ta trochę polityka się zmienia na przestrzeni lat, że tu mieliśmy groźne, strasznie wyglądające wampiry, a tu mamy wilkołaki, które są takie jak takie fajne misie. Cieszę się bardzo, że przeżyłam z wami mój pierwszy raz i pewnie niektórych z was też pierwszy raz z nowym pakietem z wilkołakami, który będzie miał premierę 16 czerwca. Pozdrawiam was z tej strony Pia. I jeżeli jesteście podekscytowani i do tej pory mnie oglądacie, to napiszcie w komentarzu: chcę zostać wilkołakiem. Zobaczymy, ilu nas jest.